Musimy skończyć, raz na zawsze skończyć polsko-polską wojnę.
Ja już w kajdany byłem zakuwany, panie Kaczyński, i wyszedłem z tego i nie udało się panu. I teraz niech pan ma odwagę, bo do pana jak się nie powie, że jest pan tchórzem, to pan odwagi nie ma. Tusk powiedział, że jest pan tchórzem i będzie debata. Nie lubię osobiście tego słowa używać, ale po wczorajszym stwierdzeniu pana Tuska, że Kaczyński stchórzy przed debatą z nim, Kaczyński podjął debatę. No więc widocznie tylko takie słowa do niego trafiają. Inne nie trafiają. Boi się konkretnej rozmowy. Tak jak to umie robić pan Kaczyński na zewnątrz i w kraju. Tam jedzie, krzyczy, krzyczy, na końcu ustępuje. W kraju krzyczy, krzyczy, napuszy się, jaki on silny, a na końcu nic z tego. Więc my musimy mówić. Puszy się jak paw, a jest tylko małym kaczątkiem, nikim więcej.
Nienawiść, mówię, zalewa mu mózg. Ćwok, ćwok. Po prostu ten chamski rechot, hołota.
Obrzydliwie załgany Ziobro niż hipokryta zakłamany do szpiku kości Kaczyński.
Amant od siedmiu boleści się znalazł. Nienawiść, mówię, zalewa mu mózg.
Jest to po prostu nikczemny dureń. Karły moralne. Taką decyzję w zasadzie no, podejmują moralne karły. Ci dwaj, których nawet nazwisk nie chcę wymieniać, nazwiska nawet powinny być zapomniane. Ja się dziwię, że panowie zapraszają tych ludzi. Wczoraj jakiegoś durnia zaprosiliście, który powiedział, nie wiem jak się nazywa, jakiś ból czy buc. Skompromitowali, tak kłamią, tak bredzą.
Nienawiść, mówię, zalewa mu mózg.
Wystąpienie wyjątkowo bezczelne i nikczemne, w szczególności w kontekście tego, co dzieje się z panem Palikotem i śledztwem w jego sprawie. Tak, wy się chcecie finansować, wy się chcecie finansować z kieszeni zasobnych studentów i emerytów. Znamy te metody, znamy was. Wiemy, że chcecie tutaj doprowadzić do kolejnego gigantycznego oszustwa. Oszustwa.
Wszyscy emocjonują się, żyją tym, co powie pijany Kwaśniewski do desperata no, Kaczyńskiego.
Przyszłości.
Precz z komuną, ale przede wszystkim precz z postkomuną.
To oczywiście archiwum, a to dziś.
Jest po tej samej stronie co pan Napieralski, pan Zapatero.
O tych różnych stronach też już kiedyś było.
My jesteśmy tu, gdzie wtedy. Oni tam, gdzie stało ZOMO.
Jarosław Kaczyński zachowuje się jak człowiek z podpaloną głową, któremu się zapalił mózg. Biega po Polsce z tą, z tą pochodnią w postaci swojej głowy i próbuje podpalić Polskę. Kompletna głupota. To jest taki, taki rodzaj debilizmu, że ja mam nadzieję, że nikt w Polsce nie jest w stanie potraktować tego poważnie. Po prostu wynikami.
Pani Szczypińska zastanawia się nad rolą ministra spraw zagranicznych.
Miała być żoną Jarosława Kaczyńskiego, później paprotką w spotach reklamowych PiSu. Dzisiaj jest nie, lalką Barbie, która próbuje większą ilością różu zwrócić na siebie uwagę. Taki jest sens jej wypowiedzi.
Chyba muszę wytrzeć usta.
Zupełnie nie rozumiem dziennika. Jeżeli ktoś pisze o mnie tak jak Zaręba, że jestem wystraszonym mordercą, a i to mu nie przeszkadza jako język, którym się opisuje rzeczywistość, a napisanie, że ktoś jest chujem, przepraszam, w internecie przeszkadza, to znaczy, że ci ludzie po prostu nie rozumieją tego, że czasami brzydkie słowa wcale nie są brzydkie.
My chcemy mocniejszej niż teraz polskiej demokracji. I chcemy dlatego, by teraz, gdy powtarzam, tego sporu w obecnym parlamencie pewnie rozstrzygnąć się nie da, rozstrzygnęli obywatele. Chcemy, by rozstrzygnęła najbardziej demokratyczna z demokratycznych instytucji, by rozstrzygnęły wybory. Wzywam z tego miejsca, z tej sali wypełnionej działaczami Prawa i Sprawiedliwości, Donalda Tuska do tego, by poparł wniosek, który złoży nasz klub parlamentarny w najbliższym czasie. Wniosek o samorozwiązanie Sejmu. Tak, tak by wybory mogły się odbyć jeszcze przed wizytą Ojca Świętego w Polsce.
Zastrzelimy Jarosława Kaczyńskiego, wypatroszymy i skórę wystawimy na sprzedaż. Działa zgodnie z prawem.
Dobrze, a wracając jeszcze do, do Jarosława Kaczyńskiego. Jak zostanie premierem, to co będzie?
No to jest, znaczy ja nie, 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 nie wyobrażam sobie, żeby taki pajac jak Jarosław Kaczyński mógł zostać po raz kolejny premierem. No przecież Polacy już to przeżyli. Była w kampanii odezwa do Rosjan. Miesiąc później była informacja, że no pajac, no jeżeli ktoś jednego miesiąca mówi, że po rosyjsku wygłasza orędzie, miesiąc później oskarża Putina z Tuskiem o zamordowanie Lecha Kaczyńskiego, no to, to jest przecież błazenada.
A dlaczego pan mówi, że pajac?
Jeżeli ktoś idzie z tymi siatkami, nie wie, że siatki plastikowe się są nie, niemodne w Warszawie, nie potrafi na ten temat jakoś z żartem wyjść, tylko brnie w to, że się nie przyjęły w Warszawie, tylko we Wrocławiu się przyjęły te siatki i opowiada bzdur na temat Biedronki, że jest dyskontem dla biednych. To jest tak popieprzone wszystko. Przepraszam, że znów tego słowa użyłam, ale dzisiaj mi się jakoś przyczepiło, ale przecież to nie jest normalne, że...
Jak pan skomentuje słowa Tadeusza Rydzyka, który powiedział o czarnoskórym zakonniku, że ten się jeszcze nie umył?
No nie, w Warszawie wszędzie.
To były prostackie, chamskie słowa. Tadeusz Rydzyk jest prostakiem. Zamierzam w poniedziałek zawiadomić prokuraturę o popełnieniu przestępstwa. Duch Belzebuba z Torunia pomieszał panu język i powiedział pan trzy rzeczy nieprawdziwe. Po pierwsze, zacznijmy od, od sprawy ustawy. Nie ma, nie ma w Polsce to o, o ojcu Tadeuszu Rydzyku.
A niech pan nie mówi Belzebub z Torunia, bo ja nie wiem, o kim pan mówi. To niech pan mówi o ojcu dyrektorze Tadeuszu Rydzyku, o księdzu, o księdzu Kościoła katolickiego i proszę, i proszę nie mówić siew, siewca zła, proszę nie mówić w mojej, proszę nie mówić w mojej obecności o Belzebubie i o siewcy zła, bo wyjdę, no.
To Belzebub, a antykapłan z Torunia. Antykapłan z Torunia. Siewca zła. Kłócący ludzi. Siewca zła. A ja...
Po prostu wyjdę.
My jako Samoobrona Mając program, konkretne rozwiązania najważniejszych problemów polskich, żądamy debaty. Ja dzisiaj poprzez media, poprzez środki przekazu wzywam niedawnych koalicjantów do debaty, pana Kaczyńskiego i pana Giertycha. Usiądźmy razem.
Kochani, jeszcze Murzyn, Boże, gdzieś ty się nie mył? Chodź tutaj, bracie. On się nie mył wcale. Zobaczcie.
Z wielką tremą e, chcę dziękować Panu Bogu i was wszystkich, szczególnie Radio Maria, za wszystko, co słuchałem, co nauczyłem o Polskę.
Poniżanie, ośmieszanie i upadlanie ludzi takimi sformułowaniami. Życzę Rydzykowi czarnego, czyli brudnego papieża. Na antenie Radia Maryja ma, mają miejsce bez przerwy wypowiedzi nie tylko Tadeusza Rydzyka, ale też profesora Nowaka i innych osób, nakłaniające do antysemityzmu, do rasizmu, do ksenofobii. Owszem, pojedynczy taki żart, nawet tak tępy i niesmaczny jak ten, który widzieliśmy, mógłby być jeszcze potraktowany tak, jak to proponuje pan minister Ćwiąkalski, sposób, no zdarzyło się powiedzieć coś głupiego czy durnego. Natomiast jeżeli widzimy i wiemy od wielu już lat, że mają miejsce tego typu zachowania, to tym, co się możemy martwić, to że ministerstwo także za czasów pana ministra Ćwiąkalskiego niestety nie podjęło odpowiednich kroków wobec Radia Maryja i ktoś musi mieć wreszcie w Polsce odwagę powiedzieć dość.
Otworzyłem drzwi, ta osoba powiedziała mi dwa zdania. Dzisiaj będzie pan zlikwidowany. Ja pomyślałem, psychol. No bo jak mogę pomyśleć inaczej? No psychol jakiś, no. Człowiek zbudowany dobrze. Dzisiaj mogę uważać, że może to był ktoś ze służb, może ktoś inny. I mówi, niech pan uważa na prowokację.
Ochotę,
Tak jak powiedział to Stasiński z Gazety Wyborczej. Samoobrona to hordy, które jeździły po wsiach, miastach i gwałciły kobiety. Samoobrona to jak w gangu traktuje kobiety, jako wspólność. I co, panie Stasiński, co? Łyso, nie ma pan co odpowiedzieć dzisiaj.
Bara, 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 ryki, tyki, tak. Jeśli masz ochotę, daj mi jakiś znak. Bara, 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 ryki, tyki, tak. Jeśli masz ochotę, daj mi jakiś znak.
Nie ma prawa nikt poza jednym fotografem naszym, który zrobi jedno zdjęcie przy podziale torta. Nikt niech się nie waży tam wchodzić z żadnym aparatem, bo później znowu pokażecie stoły zastawione i będziecie mówić, jak to się bawili. Ja już o waszą przychylność dziennikarzy to dbać nie muszę. Mam to w nosie po prostu. Piszcie, róbcie co chcecie.
No pierwsze to jak można prostytutkę zgwałcić, no chciałem, wiesz. To jest... <laughs> Natomiast no pewnie, no pewnie też można, bo, bo nie każdemu pewnie może się oddać, no.
Dlaczego pan Kaczyński, prezydent, odwołał pana premiera Marcinkiewicza, a wziął swojego brata? Przecież ja nie znam państwa w świecie, żeby był prezydentem, brat i premierem. Ja nie wiem, dlaczego taka koalicja powstała. Niech mi pan po, po, odpowie na to pytanie.
I nie ja wybrałem PiS, nie ja pozwoliłem, żeby PiS wygrał wybory, tylko ludzie, którzy głosowali na PiS i PiS wygrał wybory. I ja powiem Państwu szczerze, ja byłem zwolennikiem tego, żeby Kaczyński nie rządził z drugiego rzędu i Marcinkiewicza nie popychał, tylko żeby wziął odpowiedzialność za rządzenie na siebie. Jako największy, największa partia, szef największej partii w parlamencie, niech odpowiada za to, co się dzieje w kraju. I ja praktycznie zmusiłem do tego, żeby był premierem. Od razu wysłał za mną C B A i robili prowokacje wobec mnie. To jakie to współrządzenie było? Gdyby Kaczyński był człowiekiem rzetelnym, uczciwym i realizował program Solidarne Państwo, to niechby ich jeszcze i trzech było bliźniaków, to mógłby jeszcze jeden być marszałkiem Sejmu. Tylko Kaczyńskiemu, Jarosławowi w ogóle nie chodziło o realizację programu, tylko chodziło o intrygi, o prowokacje, o stworzenie C B A, o szóstej rano zamykanie ludzi, doprowadzanie, tak jak pani Blidi, do samobójstwa. Ja nie rozstrzygam, czy ktoś jest winny, czy niewinny, proszę Państwa, ale nie wolno tak działać, że gdyby on działał na rzecz Polski i Polaków, na rzecz ratowania, pomagania ludziom, to niech on jest premierem, ale on w sam raz tym się najmniej zajmował. Gdyby nie moje ciągłe straszenie wyjściem z koalicji, nie straszenie nawet, a stawianie pod ścianą i mówienie twardo. Albo to będzie, albo nas nie ma. Oni w ogóle pojęcia nie mają o gospodarce. Zobaczcie, czy któryś z nich miał jakąkolwiek firmę. Prezydent, premier, ministrowie, czy oni zarządzali własną firmą? Niestety ci ludzie po trupach, a do celu. Po trupach, żeby nie wiem, co się działo, musi być na ich. Tak po prostu się współrządzić nie da. I nie dało się. My, ktoś powie, no to przegraliście, nie ma was w Sejmie. No i nie ma. Nie przegraliśmy. Jak, po, jak powiedziałem, przegraliśmy bitwę. Natomiast nas nikt nie pokonał. Chcieli pokonać. I obojętnie co będą robić, nie pokonają, bo ludzi nie pokonają.